Pół godziny po północy trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W Hiszpanii w prowincji Zamora na terenie gminy Cernadilla autostradą A pięćdziesiąt dwa poruszało się Lamborghini. W samochodzie znajdował się Diogo Jota, piłkarz reprezentacji Portugalii, ale i Liverpoolu oraz jego brat Andre Silva. On także grał w piłkę, ale takiej kariery jak Diogo Jota nie zrobił. Występował na drugim poziomie rozgrywkowym w Portugalii. Na sześćdziesiątym piątym kilometrze autostrady A pięćdziesiąt dwa doszło do ogromnej tragedii. Lamborghini najprawdopodobniej w wyniku przebicia opony straciło przyczepność, wypadło z drogi, przebiło barierki i stanęło w płomieniach. Diogo Jota i jego brat Andre Silva zginęli na miejscu. Jeszcze kilka tygodni temu piłkarz Liverpoolu świętował dwudzieste mistrzostwo Anglii w historii klubu. Cieszył się z triumfu w Lidze Narodów z reprezentacją Portugalii, a dwudziestego drugiego czerwca wziął ślub. Zaledwie jedenaście dni później odszedł, pozostawiając trójkę dzieci, pustkę i ogromny smutek w całym świecie piłki nożnej. Jak podają media, Diogo Jota zmierzał do portu w Santander, gdzie miał wypłynąć promem do Wielkiej Brytanii na przedsezonowe przygotowania Liverpoolu, które rozpoczynają się już siódmego sierpnia. Ze względu na niedawną operację lekarze odradzili mu podróż samolotem, dlatego też zdecydował się na podróż drogą lądową. Dokładnie z tego co wyczytałem, to Diogo przeszedł operację płuc, ale więcej szczegółów nie podano. Portugalczyk występował w Liverpoolu z numerem dwudziestym. Władze klubu wczoraj w godzinach wieczornych ostatecznie poinformowały o zastrzeżeniu koszulki z tym numerem. Oznacza to, że już nigdy żaden piłkarz Liverpoolu nie ubierze koszulki z numerem dwudziestym. Wczorajszego dnia także klubowa flaga na Anfield została opuszczona na znak pamięci o Diogo Jocie. Tak Diogo Jotę pożegnał trener Arne Slot. Co w ogóle można powiedzieć w takiej chwili, kiedy szok i ból są tak niewyobrażalnie świeże? Chciałbym znaleźć odpowiednie słowa, ale wiem, że ich nie mam. Moje pierwsze myśli nie są myślami trenera piłkarskiego, są myślami ojca, syna, brata i wujka i kieruję je do rodziny Diogo i Andre Silvy, którzy doświadczyli niewyobrażalnej straty. Moje przesłanie do nich jest bardzo jasne. Nigdy nie będziecie szli sami. Piłkarze, sztab, kibice Liverpoolu są z wami i z tego co widziałem dzisiaj, mogę powiedzieć, że to samo dotyczy całej piłkarskiej rodziny na świecie. Dla nas, jako klubu, poczucie szoku jest całkowite. Diogo nie był tylko naszym zawodnikiem, był kimś bliskim dla nas wszystkich, był kolegą z drużyny, współpracownikiem, przyjacielem i w każdej z tych ról był wyjątkowy. To, że straciliśmy te wszystkie wyjątkowe cechy w tak strasznych okolicznościach, jest czymś, z czym jeszcze się nie pogodziliśmy. Dlatego wszyscy w klubie musimy trzymać się razem i wspierać nawzajem. Jesteśmy to winni Diogo, Andre, ich rodzinie i samym sobie. Składamy kondolencje żonie Diogo, Rute, ich trójce pięknych dzieci oraz rodzicom Diogo i Andre Silvy. Kiedy nadejdzie odpowiedni moment, będziemy świętować Diogo Jotę, wspominać jego bramki i śpiewać jego piosenkę. Na razie będziemy pamiętać go jako wyjątkowego człowieka i opłakiwać jego stratę. Nigdy nie zostanie zapomniany. Z kolei takie słowa wystosował jego reprezentacyjny kolega i kapitan reprezentacji Portugalii, Cristiano Ronaldo. To nie ma sensu. Dopiero co byliśmy razem w reprezentacji, dopiero co wziąłeś ślub. Twojej rodzinie, żonie i dzieciom przesyłam najszczersze kondolencje i życzę im całej siły świata. Wiem, że zawsze będziesz z nimi. Spoczywajcie w pokoju, Diogo i Andre. Wszyscy będziemy za wami tęsknić. Musieliśmy ten dzisiejszy materiał rozpocząć od tego tragicznego wydarzenia. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Trent Alexander-Arnold już na siebie zarobił, Inaki Pena opuszcza F C Barcelonę, A C Milan będzie grał w koszulkach bez herbu, a Arsenal poluje na Rodrygo. Jak wiadomo, ten tragiczny wypadek wydarzył się w pojeździe marki Lamborghini i gdy pisałem scenariusz do tego filmu, po prostu zacząłem się zastanawiać, czy były jakieś inne wypadki z udziałem tej marki, które zakończyły się w taki makabryczny sposób. Okazuje się, że do niemal identycznego zdarzenia doszło przed rokiem w czerwcu, tyle że w Malezji. Na autostradzie A H sto czterdzieści jeden między miastem Bentong a miastem Karak także Lamborghini wypadło z drogi, uderzyło w rów i stanęło w płomieniach. Kierowcy niestety nie udało się uratować, ale pasażerka została wyciągnięta z płonącego pojazdu przez świadków tego zdarzenia. W dwa tysiące dwudziestym roku w Polsce na autostradzie A jeden czterdziestodwuletni kierowca Lamborghini Gallardo, jadąc w kierunku Łodzi, stracił panowanie nad pojazdem. Zjechał na lewy pas ruchu i uderzył w bariery ochronne. W wyniku wypadku auto stanęło w płomieniach. W kwietniu obecnego dwa tysiące dwudziestego piątego roku na trasie S siedemdziesiąt dziewięć w Warszawie, tuż obok lotniska Chopina, także Lamborghini stanęło w płomieniach. Tym razem jednak przyczyną nie był wypadek, a awaria silnika. Okazuje się, że olej silnikowy zaczął wyciekać na rozgrzany wydech, co doprowadziło do zapłonu. Co ciekawe, to w dwa tysiące piętnastym roku inżynierowie włoskiej marki odkryli wady konstrukcyjne, które dotyczyły niemal sześciu tysięcy modeli Aventador. Samochody wyprodukowane między dwa tysiące dwunastym a dwa tysiące siedemnastym rokiem miały wadliwy układ kontroli emisji par paliwa, który mógł pozwolić na przedostawanie się benzyny przez filtr węglowy do zaworów odpowietrzania. Jeżeli do tego dojdzie, nadmiar oparów paliwa może zetknąć się z gorącymi gazami spalinowymi i spowodować zapłon.
Trent Alexander-Arnold kosztował Real Madryt dziesięć milionów funtów. Stało się tak, gdyż królewscy chcieli z niego skorzystać na klubowych mistrzostwach świata, ale jego umowa z Liverpoolem była ważna do końca czerwca tego roku. Aby skrócić zobowiązania piłkarza, zdecydowali się zapłacić dziesięć baniek władzom The Reds, aby reprezentanta Anglii sprowadzić wcześniej i okazuje się, że ten ruch już im się praktycznie zwrócił. Trent Alexander-Arnold zdobył jedynego gola w meczu z Juventusem, który dał im awans do ćwierćfinału klubowych mistrzostw świata. Okazuje się, że FIFA za tego gola wypłaci na konto Realu Madryt blisko dziewięć i pół miliona funtów. Hiszpański dziennikarz magazynu Marca podał, że liczba bramkarzy F C Barcelony niebawem ulegnie redukcji. Klub ma opuścić Inaki Pena. Decyzja, gdzie będzie występował, nie została jeszcze podjęta, ale najprawdopodobniej będzie to jakiś zagraniczny klub. W tym momencie bramkarzem F C Barcelony oficjalnie jest jedynie Marc-André ter Stegen oraz Joao Garcia, który kilka tygodni temu został sprowadzony z Espanyolu. Wojciechowi Szczęsnemu wygasła umowa z końcem czerwca i jeszcze nie została odnowiona. Choć według medialnych doniesień i zgodnie z tym, co mówił Deco, czyli dyrektor sportowy Barcelony, ma się to wydarzyć niebawem. Zaskakujące koszulki wyjazdowe na nowy sezon zaprezentował A C Milan. Klub wspólnie z firmą Puma zdecydował się, aby na wyjazdówkach nie było klubowego herbu. Zamiast tego znajdziemy czerwonego diabła, który symbolizuje klub. Czerwone diabły w pierwszej kolejności kojarzą mi się oczywiście z Manchesterem United czy też reprezentacją Belgii, ale Herbert Kilpin, czyli jeden ze współzałożycieli klubu z Mediolanu, tak miał kiedyś powiedzieć. Będziemy drużyną diabłów, nasze barwy będą czerwone jak ogień i czarne jak strach, który pojawia się wśród naszych przeciwników. Co ciekawe, to symbol czerwonego diabła pojawił się już na koszulkach A C Milanu w sezonie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Dziwne było jednak jego umiejscowienie, gdyż znajdował się na dole żeber po prawej stronie. Z kolei brytyjskie media podają, że Arsenal coraz poważniej myśli o sprowadzeniu Rodrygo, a szanse na to są coraz większe. Brazylijczyk miał problemy pod koniec minionego sezonu. Kontuzja, gorączka i prawdopodobnie pogorszone relacje z byłym już trenerem Carlo Ancelottim. Dopiero teraz na klubowych mistrzostwach świata Xabi Alonso przywrócił go do składu. Hiszpan także w dwóch meczach posadził go na ławce, nie dając mu zagrać nawet przez chwilę. Brytyjskie media informują, że za osiemdziesiąt jeden milionów euro może zawitać do kanonierów, którzy szykują poważną ofensywę na rynku transferowym. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!